Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jestem w sklepie Pepco i sprawdzam, co tutaj nowego, ciekawego. I zobaczcie, mamy muślinową koszulę w kolorze granatowym. Ja jej wcześniej nie widziałam, pomimo że były do niej właśnie spodenki. Znaczy może niekoniecznie do niej, trzydzieści pięć złotych, koszula muślinowa. Myślę, że to jest bardzo dobra cena, jeżeli chodzi o koszulę muślinową. Ona jest taka rozpinana na guziczki z kołnierzykiem. O, i właśnie te spodenki widziałam kiedyś, natomiast koszuli nie widziałam nigdy. Natomiast tu jest cały zestaw, więc w niewielkich pieniążkach można taki zestaw sobie stworzyć. Te spodenki też są bardzo fajne. Już któryś raz, powiem Wam, na nie tak tutaj zglądam. One bardzo fajnie wyglądają. Cena jest czterdzieści złotych za te spodenki jeansowe z takimi właśnie dziurami, przetarciami. Też bardzo ładnie będą wyglądały właśnie do koloru niebieskiego, białego. Jeżeli chodzi o bluzki, to znalazłam taką czarną z wyszywanym takim wzorem wokół dekoltu oraz przy rękawkach. Tak to się prezentuje w całości. Dekolt mamy w kształcie litery V. Tak się prezentuje rękawek, taki ozdobny. I dwadzieścia pięć złotych to cena bluzki. I jeżeli chodzi o rozmiary, to mamy deski do dwa iks el dostępne. Kochani, na początku filmu bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza. Będzie mi bardzo miło. Jest to dla mnie motywacja do dalszego nagrywania filmów. I możecie również wcisnąć sobie dzwoneczek, będziecie wtedy na bieżąco z filmami. A tutaj, kochani, zaskoczenie, mamy spodnie muślinowe, ale długie. Zobaczcie na to. Szeroka nogawka, są kieszonki i są bardzo wygodne, bo mają gumę w pasie. Z tyłu już tych kieszonek nie ma. Powiem Wam, na lato to rewelacja. Ten muślin, teraz ostatnio też bardzo modny. Cena spodni to czterdzieści pięć złotych. No i tutaj nawet widać, że czterdzieści cztery jest dostępny. Taki rozmiar, kolor tylko widziałam, że jest beżowy. Tutaj mamy następne zaskoczenie. Mamy spodenki z, zam, z weluru, o, z zamszu chciałam powiedzieć, z weluru. Tutaj mamy również kieszonki na gumeczce. Bardzo fajna propozycja. Teraz też się pojawiały takie właśnie krótkie spodenki welurowe, bluzki z krótkim rękawkiem. Cena dwadzieścia pięć złotych, dwa iks el, największy rozmiar. I tutaj widzę, mamy kolejne nowe dresiki, czyli mamy w beżu z długim rękawem, bez kaptura. Cena trzydzieści złotych, dwa iks el największy rozmiar i mamy ściągacz na dole. Bardzo fajnie wyglądająca bluza i do tego właśnie też możemy dobrać sobie dół, czyli spodnie. Spodnie w cenie trzydzieści pięć złotych od S do dwa iks el. I tutaj widzę, że są jeszcze bluzy welurowe, czarne. Tutaj macie kaptur, macie rozpinaną tą bluzę i też macie ją na dole z, właśnie ze ściągaczem. Także chyba do tych spodenek właśnie do kompletu super by wyglądała. czterdzieści złotych i też dwa iks el największy rozmiar. I tylko widziałam właśnie w tych dwóch kolorach. Tutaj mamy taką torebkę zapinaną na złoty suwak i cena trzydzieści złotych. Torebka jest tylko w jednym rozmiarze. Są również inne torebki, ale też dużo portfelików. Ten różowy bardzo ładny z tym złotym akcentem, piętnaście złotych. Taki portfelik idealny do takiej właśnie mniejszej torebki. Na dziale męskim pojawiły się też e, dla panów koszulki, tutaj z kaczorem Donaldem za trzydzieści złotych. Od S do dwa iks el mamy największy rozmiar. Oczywiście koszulka tutaj na licencji. Dla panów również bokserki z tencelu. Tutaj macie w kolorze takim niebieskim. Nawet trzy iks el występuje od S-ki. Dwie pary shortów za trzydzieści złotych. Kolor taki właśnie miętowy i czarny. I one mają jeszcze, bo sobie później sprawdzałam, taki napis duży na boku Bekin. I tutaj dla panów, kochani, znalazłam koszulkę. To jest The Office. Tutaj chyba z serialu właśnie. I powiem Wam, że koszulka jest na promocji. Także jak ktoś poszukuje, komu się spodobała, to teraz jest w dobrej cenie. Tam nawet dwa iksy są z tej koszulki i ona kosztuje z trzydziestu, w tej chwili piętnaście złotych. Także warto sobie, myślę, zakupić w promocji, jeżeli komuś się oczywiście podoba taka koszulka. Kochani, tutaj otwieracze z takich nowości pięć złotych. Otwieracz do butelek czarny. Tutaj zobaczymy, czy są jeszcze inne kolory. I tutaj mamy taki jeszcze wzór. Zobaczymy, czy jeszcze jakiś jest. O, i tutaj jeszcze taki letni, takie cytrynki. Także też fajne, fajnie, że właśnie mamy wybór. No i oczywiście akcesoria typu nożyczki, słomki, ale to już Wam wcześniej pokazywałam, a dzisiaj taki prześliczny kubek odkryłam z podobizną Króla Lwa, cena dwadzieścia złotych i kubek ma pojemność sześćset mililitrów. Myślę, że dzieciaczki przede wszystkim by się ucieszyły, tylko powiem Wam, że te kubki zawsze ja traktuję jako ozdoba, bo z tego to raczej się pije ciężko. Wypowiedzcie się, jak Wy uważacie, No takie, wiecie, do kolekcji, tak mówię, jako dekoracja, ozdoba. Dzisiaj w Pepco też zauważyłam bardzo fajne bieżniki z takiego właśnie też weluru. Z jednej strony ten welur taki milutki i to jest czterdzieści na sto pięćdziesiąt rozmiar i cena jest dwanaście złotych, więc nawet powiem Wam, na biały obrus narzucić taki bieżnik też by to fajnie wyglądało. Tu macie też w kolorze brudnego różu drugą wers-, wersję kolorystyczną, bardzo ładne kolory, cena fajna, no i taki przyjemny w dotyku. Dzisiaj odkryłam też złote sztućce po dziesięć złotych, są dostępne cztery sztuki łyżeczki. Tutaj mamy za dziesięć złotych widelczyki. Za dwanaście złotych mamy łyżki duże. Tutaj widzę, że wszystko jest po cztery sztuki. Fajne te, przepraszam, to są nie łyżki duże, tylko do latte łyżeczki. Tutaj macie nóż, nóż, o, i tutaj do nakładania ciasta również taką łyżkę. Tu macie za dziesięć złotych. No i wszystko jest po cztery pakowane. Bardzo ładnie to wygląda, naprawdę jak chcecie sobie niedrogim kosztem, to teraz właśnie są dostępne te złote sztućce. Bardzo ładnie wyglądają. Tutaj jeszcze powiem Wam, obeszłam całe Pepco. Więcej tutaj nowości za dużo nie ma. Znalazłam taki fajny wieszak. Jak ktoś poszukuje na przykład no taki najbardziej do pokoju dziecięcego, mi to pasuje. Macie tutaj również wymiary tego wieszaka i cenę piętnaście złotych. Ładnie wykonany, te podobizny zwierzątek są super, ale tak mówię właśnie, ewentualnie do przedpokoju właśnie dla dzieci, do wieszania w sumie też może być. I chyba tyle, kochani, z nowości. Tak mówię, nie widziałam już tutaj nic ciekawego. Znalazłam jedynie taką sukieneczkę z falbanką, hiszpanka typowa. Ona ma tutaj sznureczek też, znaczy taki pasek może bardziej do przewiązywania. I jest taką sukienką, bym powiedziała, maxi. I tutaj cenę Wam jeszcze powiem, siedemdziesiąt złotych, więc nie jest tania też sukienka. I to będzie, kochani, wszystko na dzisiaj. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Buziaki dla Was, pa pa.